Siemka, witajcie, tutaj skyrim four you move w drugim odcinku sezonu drugiego na modach i mam wam dużo do pokazania. Kiedy ostatnim razem się widzieliśmy, tutaj była po prostu dziura, teraz cały dzień roboty i mam już tutaj gotową bazę. Portal do Netheru, tam jeszcze nic nie zrobiłem. Tutaj mam przepalarnię swoją. Enchants, który mam na razie niewiele półek, siedem. Ale co dziwne, na dwunastym levelu weszło mi Uproar Changing dwa, Efficiency dwa i Silk Touch jeden. Nie spodziewałem się naprawdę, że mi Silk Touch wejdzie. No ale cóż. I tutaj mam już swój pierwszy mechanizm. Tutaj się przegrzewa, już niech ostygnie. Żelazne skrzynie. Czym się one różnią? Różnią się tym, że mają większą pojemność od skrzyń normalnych. Tutaj szukałem sobie przepisu. Mają większą pojemność od skrzyń normalnych. O, nie wiem, nie liczyłem dokładnie, ani nie, nie interesowało mnie to zbytnio. I tak, tutaj mam też swoją farmę, która działa na zasadzie silnika. Tutaj pracuje silnik. Wrzucając itemy do tej skrzyni, tutaj jest skrzynia ogólnie na rośliny, jedzenie, wrzucę sadzonkę. Ona znika i tą rurą przedostanie się do tej skrzyni. To już przetransportowałem jabłka dla testów. Tutaj jest odpalone czy nie? Chyba nie chodzi. Tutaj mam swoją skrzynię na śmieci, która działa w bardzo łatwy sposób. Odpalając ten silnik, y, rura wypompowuje itemy stąd, idąc tak do tego urządzenia, które czerpiąc energię z tego zasilacza, wytworzy scrapy, czyli śmieci, czyli to jest jakby przemiana śmieci. Odpalając ten silnik, scrapy wędrują tą rurą do tej skrzyni i z tej skrzyni chciałbym jeszcze zrobić, żeby one powędrowały do dispenserów, które będą od razu zmieniać w itemy. Scrapy to są takie przedmioty, z których robimy skrzynki. Wezmę dziewięć na próbę. Tak, tutaj mam swój magazyn. Zaraz go przedstawię. Tak, mamy dziewięć scrapów, układamy je na całej objętości crafting table. Mamy scrap boxa, klikamy. Single as battery. O, i jeszcze wyleciała mi jakaś bateria. Nie wiem, czy ona działa jakoś normalnie, jak zwykłe baterie, czy z czegoś do użycia jej się korzysta. Tak, tutaj mam wszystkie swoje takie przytopione. Żelaza mi strasznie brakuje, mam za to dużo tinu i kopra. Tutaj mam jeszcze nieprzytopione rudy i takie już, które wydobywają się od razu przytopione. Tu mam drewno, to jest drzewo gumowe, które oczywiście znalazłem gumę, co wam zaraz pokażę. Tutaj mam takie z y, mobów rzeczy.
Tu mam po prostu taki śmietniczek na wszystkie te rzeczy, których użyłam do robienia maszyn T P. Nie wiem, co to jest, ja to znalazłem w opuszczonej kopalni. O, guma. No to tak, zaraz odpalę mechanizm i w wiosce N P C-ów znalazłem taki stół, w którym można swoją książkę pisać, ale tutaj dalej już nie wchodzi, nie wiem czemu. I tutaj napisałem historię forum, historię. Nie wiem, do czego są tutaj te z boku. I tutaj to jest zasilane tym energia. Tutaj zbiera się energia, która musi mieć swoje zasilanie albo wietrzne, albo słoneczne, albo wodne. Ja zasilam się tutaj energią wodną, która działa w sposób, że spływająca woda uderza w watermile, które emitują energię przechodzącą przez ten kabel do naszego zasilacza. Tutaj można też wsadzić baterię, która się naładuje. Ja baterii na razie nie mam, wszystkie zużyłem. Tutaj jest zatoczenie koła i nie ma stąd wyjścia na razie, jeszcze myślę nad wyjściem. I teraz odpalę maszynę, bo już mam trochę energii. Jak mówiłem, maszyna potrzebuje energii, ostatnio jej zabrakło. I itemy po prostu wystrzeliwały bez przegrzania gdzieś tutaj na ziemię, więc na razie odpalę ją. To już działa. Dobrze, stąd idzie. I ten silnik już zaczął pracować, jeżeli do tej skrzyni wchodziły. Najwyżej pozbieram, jak wrócę. I tak, idziemy na górę. Mamy tutaj takie wyjście. Tutaj było dużo kliperów, które wybuchły niestety. I tutaj mam swój sad gumowy. Drzewa gumowe znalazłem około jakieś trzysta kratek od mojego domu na biomie bagnistym, więc z tego co zauważyłem, bo tam też czytałem, gdzie one występują. One występują najczęściej na biomie bagnistym lub zimowym. Można je wypompować takim koreczkiem, którego aktualnie przy sobie nie mam, ale mogę pokazać, jak się go kraftuje. Jeśli mi drewna nie zabraknie, ale mi prawdopodobnie zabraknie. Tak się go kraftuje, tak, tak. I jeszcze tutaj jedna deska powinna iść. U góry nam to wyjdzie. I tak, bardziej stwierdziłem, że opłaca mi się ścinać te drzewa, niż z nich wysysać tą gumę. Ponieważ zetnę, guma wyleci, będę miał drewno, sadzonki czasami wylecą, jeśli nie, to trudno. Mam ich dużo, które jeszcze tutaj nie rosną. Ale jak po prostu wypadną nam sadzonki, to możemy z powrotem te drzewa posadzić. Tutaj nam wypadły dwie, to już akurat mamy za dwa. Na razie nie potrzebuję gumy, to nie będę tego ścinał. I ogólnie tutaj zwiedziłem sobie dookoła, tam mamy biom zimowy, tam jest wielka równina, którą można jakoś zagospodarować. Ale na razie moim głównym celem będzie zagospodarowanie tutaj tego terenu. Kiedy już będę miał zamiar wybudować jakiś ładniejszy dom, będę musiał ten lasek usunąć i przenieść go gdzieś dalej na tereny ogródka mojej posesji.
No to wróćmy do bazy, zobaczmy, jak działają y, scrapboxy. Znaczy nie scrapboxy, tylko jak ta maszynka do robienia scrapów działa. Tutaj enchant będę jeszcze robił, jak znajdę książki, albo mi się wyhoduje trzcina. Tutaj już widzimy, idą pierwsze fale tych kryształów, które nie wiem, do czego służą, więc postanowiłem na scrapy przerobić. I teraz popatrzmy chwilę, jak wchodzą tutaj maszyny, jak zostają przerabiane i wychodzą z nich scrapy. Jeszcze, jeszcze jeden taki mały defekt, nie wiem, czy to zależy od surowca, z jakiego to się robi. Tutaj można na przykład się przerobią, to scrap nie zawsze wyjdzie. Mi raz musiałem zeżreć z dwadzieścia tych kryształów, żeby mi jeden scrap wyszedł, więc to jest chyba losowo wychodzenie scrapów, ale nie wiem. Energii jest całkiem sporo, tylko właśnie jak mówiłem, będę musiał tutaj dobudować drugą watermillę. I chciałbym zbudować też bazę w Netherze i zaraz wam pokażę tutaj wszystko. Tutaj w Netherze jakoś potwory, nie wiem, czy on mi się nie respią w ogóle. Nie wiem, tu w ogóle nie ma pigmenów i, i gastów. Chciałem tutaj zrobić także bazę, taką wychodzącą tutaj, zrobioną tutaj ścianę ze szkła, żeby było to widoczne. I chciałem tutaj zrobić generator y, energetyczny z lawą, którym przysyłałby energię do świata tamtego normalnego. Tylko jeszcze muszę znaleźć jakieś projekty, jak to zrobić. Najpierw słyszałem tylko, że można coś takiego zrobić, ale nie wiem w ogóle, czy mam na to surowce. Tutaj już to mniej więcej tak, tak. Będę się starał, żeby to jakoś jak najładniej wyszło. Jeśli na zewnątrz w ogóle będę musiał wyjść. Hmm. Mam lepszy pomysł. Podaj mi tu. Tu będzie wychodzić tak. Tak, tak, tak. Tu się podłoga jeszcze przerobi. Podłoga będzie tutaj z cobblestone'a. I tak, tutaj jeszcze takie wyjście na to. Możliwe, że będę potrzebował soul sanda kiedyś. Jeśli znajdę brodawki, będę się chciał bawić w tą całą alchemię. Jestem ogólnie też ciekaw, czy alchemia została rozbudowana na tej modyfikacji, czy coś dodali jakieś swoje twórcy eliksiry, czy pozostali przy starym systemie wprowadzonym w podstawowym Minecrafcie. Tutaj tunel, żeby było mniej więcej symetrycznie do tego dwa. No to zostaniemy przy tym systemie tuneli dwa na dwa.
Już mi się niestety cobblestone skończył, ale to mniej więcej jakoś o tak będzie wyglądać, tylko trzeba będzie to zrobić, żeby to jeszcze jakoś po ludzku wyglądało. I tak jeszcze. Tutaj już w sumie nie mam nic do pokazania. Będę potrzebował teraz sporo szkła do właśnie tej budowy w netherze. Zobaczmy, jak tu idzie. Już się robią scrapy. Można zobaczyć tutaj wędrówkę scrapa do tej skrzyni. Coś się zrobiło? Tak, zrobiło się trochę tych scrapów. Nic jeszcze nie urosło. Hmm, będę potrzebował trochę cobbla. Ale teraz nie będę go wydobywał, bo to zrobię sobie ogólnie po wizji. To w sumie tyle mam w tym odcinku do pokazania. Myślę, że w trzecim odcinku już będzie nieco więcej do pokazania, oprócz tylko tej maszyny do scrapów i rozbudowanej bazy. Niech tutaj się to wszystko robi. Będę potrzebował całkiem sporo energii, żeby te wszystkie śmieci przerobić. Tak, przydałoby mi się sporo też redstone'a, ale musiałbym się udać do kopalni, ponieważ redstone'em mogę też naładować batboxa. No ale to na razie tyle w tym odcinku. Żegnam was. Trzymajcie się.